Hej! Jak to jest być katem? Dobrze?
Moim zdaniem nie ma tak, że dobrze czy niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w tej pracy najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, gdy sobie nie radziłem. Co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet uniwersalne, bywa, że nie znajduje się zrozumienia u innych. Ja miałem szczęście, ponieważ je znalazłem. Wielu ludzi pyta mnie, jak ja to robię? Skąd czerpię tę radość? Odpowiedź jest prosta. To umiłowanie życia, wiedza o tym, że jeden fałszywy ruch może nam je zmarnować. Dzięki temu mogę z dnia na dzień zmienić swój tryb. I tak jak kiedyś ścinałem ścierwo, tak teraz mogę zmienić zawód i zostać tym, no, drwalem.